Ale też Maroko pokazuje taką bardzo ładną, nową historię światom. Oto większość jego piłkarzy urodziła się w Europie, wychowała się piłkarsko w Europie, co nie zmienia faktu, że nie oderwali, nie odcięli się od korzeni swych przodków, identyfikują się ze swym krajem, z wiarą, z religią, z kulturą. No i też walczą tutaj jak wszyscy za jednego, jeden za wszystkich. Scementowali świat arabski, świat muzułmański, kibicują im tutaj wszyscy, cały Katar, Arabia Saudyjska, wszystkie tu okoliczne narody solidarnie są za Marokiem.
Tak, solidarni są za Marokiem i tutaj nie wszczynają burd, bo zresztą nie opłacałoby mi się w Katarze wszczynać burdy. To, co słyszymy wieści z Europy Zachodniej, z Włoch, z Francji, z Belgii, z Holandii, to jest naprawdę dramat. No ale cóż, no Europa sobie sama zrobiła taki problem i teraz musi sobie z tym problemem radzić. Tutaj marokańscy kibice zachowują się bez zarzutów, przyjeżdżają przede wszystkim kibicować, no i robią niesamowity hałas na meczach i piłkarze czują ich wsparcie, grają razem z nimi i na pewno będzie to duży atut Marokańczyków przed kolejnym spotkaniem. Marokańczycy, można tutaj się czepiać Marokańczyków, można podważać, ale Marokańczycy po drodze nie przegrali z żadną europejską drużyną i tak przeanalizujmy sobie. Remis z Chorwacją 0-0 w grupie, wygrana z Belgią 2-0 w grupie, później z Hiszpanią 0-0 i w karnych wygrana i z Portugalią 1-0. Ograli naprawdę śmietankę europejską i to nie jest przypadek, no ale myślę, że z Francuzami, chociaż nie chcemy ferować tutaj wyroków, Francuzami będzie dużo trudniej, bo Francuzi już są mądrzejsi tymi wpadkami innych drużyn ze starego kontynentu i też mają mnóstwo atutów w ofensywie i na pewno będą analizować i będą widzieli, jakie słabe punkty ma Maroko, bo Maroku da się strzelić bramki, ale trzeba zachować trochę zimnej krwi, a Francuzi nawet w meczu z Polską pokazali, że potrafią oddać trochę pole przeciwnikowi, wyczekać na jakiś błąd i wykorzystać ten błąd, a potem dorzucają do boju indywidualności, a i tych indywidualności mają niesamowicie dużo, a do tego jest to świadoma drużyna, po co tu przyjechała, bo Francuzów interesuje tak naprawdę tylko Mistrzostwo Świata, udział w finale to jest obowiązek minimum.